Cześć, ja jestem Zuza i witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w trochę innej scenerii i niestety z innym mikrofonikiem, ponieważ zapomniałam swojego na wyjazd wziąć, więc mam bardzo tani mikrofonik z Action, więc staram się mówić troszkę wolniej, żeby po prostu wszystko w miarę zebrał ten mikrofon. Mam, na-, mam nadzieję, że aż tak nie będzie to przeszkadzać, natomiast mimo wszystko wolę nagrywać z mikrofonem, bo uważam, że to jest lepsze niż wszystkie dźwięki wokół i ja daleko od telefonu, którym nagrywam. Także jestem dzisiaj w scenerii bardzo wakacyjnej i przez kilka kolejnych odcinków najprawdopodobniej też będę nagrywać właśnie w takiej scenerii albo podobnej. I dzisiaj przychodzę, tak jak widzicie po tytule, z moimi five star predictions, czyli książkami, które myślę, że będą u mnie ocenione na pięć gwiazdek. I mam aż sześć pozycji, więc za chwilę po prostu pokrótce je Wam przedstawię. No i oczywiście piszcie w komentarzach, jakie są Wasze książkowe przewidywania na właśnie pięciogwiazdkowe książki. Tytuł numer jeden, czyli Wojna Makowa. Myślę, że nie trzeba jej nikomu przedstawiać. Książka bardzo popularna, jeśli chodzi o fantastykę. Debiut literacki autorki. Ja czytałam Babla i bardzo się dobrze bawiłam na tej książce, chociaż ciężko tu mówić o dobrej zabawie, natomiast bardzo spodobał mi się styl pisarski Rebeki Kuang. No a Wojny Makowej dalej nie przeczytałam, co jest lekko moim wstydem, natomiast uważam, że ta książka naprawdę ma szansę być bardzo wysoko u mnie oceniona, tylko się obawiam nieco głównej bohaterki, która podobno jest wykreowana na bardzo trudną do takiego zrozumienia, jest bardzo irytująca, często się szybko denerwuje, więc no, nie jest takim idealnym typem bohatera, a z drugiej strony myślę, że to też czyni tę książkę w jakiś sposób wyjątkową. Kolejna książka to Skrucha i nie mogę się doczekać naprawdę przeczytania tej książki. Co prawda nie zabrałam jej, jej ze sobą na wyjazd, chociaż mogłam to zrobić. E, natomiast myślę, że ona będzie idealna na taki już jesienny też klimat, e, ponieważ no, to jest książka trochę stylizowana na true crime, czyli będziemy mieć tutaj historię dziewczynek, które z tego co rozumiem e, spowodowały wypadek, w, który, w którym zginęła jakaś ich koleżanka, którą obgadywały, z której się wyśmiewały. No i ta książka właśnie trochę mocno traktuje o tym, jak ten true crime, cały ten temat, cała ta popularność tego gatunku, jak to jest rzeczywiście wpływa na mm, pamięć ofiary, pamięć osoby, która właśnie y, przyczyniła się do zbrodni y, i czy to jest obiektywnie dobre, czy złe, że tak bardzo ludzie chwalą sobie, lubią czasem puścić właśnie historię true crime. Kolejne moje przewidywanie na pięć gwiazdek jest, jest, a tak naprawdę są to Wyznania z Tajfunów. Niesamowita książka, która jest okropnie krótka, ale przedstawia historię kobiety nauczycielki, która wie, że jej dziecko zostało zamordowane przez jedną z osób siedzącej w sali, w której uczy dzieci, w, w sali szkolnej. I to jest głównie monolog. I to myślę, że jest najciekawsze w tym całym, tej całej książce, że to jest forma monologowa, a ona wciąga, intryguje i jest bardzo, bardzo poruszająca i właśnie taka angażująca. I nie słyszałam chyba negatywnych opinii o wyznaniach, więc myślę, że również i mi one się bardzo spodobają. Kolejna książka jest mniej popularna w bookmediach, natomiast jeżeli już widziałam o niej jakiekolwiek słowo, to też raczej było ono pozytywnie, czyli Mężowie. Jest to historia kobiety, do której domu przychodzą różni mężowie, różni chłopacy, których ona mogła wybrać na poszczególnych etapach swojego życia, ale finalnie być może nie wybrała, więc każdy dzień spędza tak jakby z innym mężem, z innym facetem, z którym miała okazję, miała szansę właśnie wiązać swoją przyszłość. No a po udanym dniu, czy nieudanym dniu, nie jestem w stanie teraz powiedzieć, jak to wygląda, ci mężowie znikają sobie na strychu i tam wszyscy się ze sobą wiążą. Nie wiem, wiążą to może złe słowo, natomiast w każdym bądź razie mamy tutaj właśnie dużo perspektyw, dużo różnych osób, których bohaterka mogła wybrać na różnym etapie swojego życia i wydaje mi się, że to będzie bardzo rozrywkowa książka, a jednocześnie idealnie trafiająca w moje gusta. I kolejny tajfun, ostatni w tym zestawieniu, czyli Demon z Samotnej Wyspy. Ja przeczytałam Gąsienicę Rampo Edogawy i była to naprawdę niesamowita książka, świetnie się na niej bawiłam, super w ogóle połączenie gatunkowe, klimat stworzony, takiej powieści detektywistycznej, ale jednocześnie trochę thrilleru i takiego horroru i takiego nuty przerażenia, więc mam nadzieję, że Demon będzie równie wspaniały, że równie dobrze będę się bawić. Też to już nie będą opowiadania, więc myślę, że ciekawie będzie po prostu poznać tego autora w dłuższej formie. I ostatnia książka w tym całym moim dzisiejszym zestawieniu, czyli Ocean, Ostatnie dzikie miejsce. Książka przyrodnicza, gdzie ja zwykle książek przyrodniczych nie czytam, natomiast ta wyjątkowo mnie przyciąga i swoimi pozytywnymi opiniami, i faktem, że tutaj autor to jest dość popularny właśnie twórca różnych seriali takich dokumentalnych, przyrodniczych. Ja co prawda żadnego nie oglądałam, natomiast też widziałam bardzo dużo pochlebnych opinii, więc no, wydaje mi się, że to będzie ciekawy temat, tym bardziej, że ocean jest głęboki i wiele tajemnic przed nami skrywa, więc też jestem ciekawa, w jakim stopniu, na jakim poziomie ona właśnie y, eksploruje ten temat, więc myślę, że to będzie bardzo dobra książka Pięciogwiazdkowa, wrzuciłam ją do tego zestawienia z taką dużą dozą niepewności, czy aby na pewno to będzie pięć gwiazdek, natomiast spodziewam się, że to będzie naprawdę, naprawdę dobra powieść. Nie powieść, reportaż. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten mikrofon nie jest naprawdę aż tak zły, chociaż wiem, że rani w porównaniu do jakości dźwięku w poprzednich filmikach. Natomiast takie jest tutaj moje jedyne możliwe rozwiązanie obecnie. E, dziękuję, że oglądaliście. Napiszcie koniecznie jeszcze raz, mówię, w komentarzach swoje pięciogwiazdkowe przewidywania, co myślicie, że Wam się tak bardzo, bardzo spodoba. No i dziękuję za oglądanie, dzięki, że jesteście. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!